Wesołych świąt i nawzajem.
Co jest? Dwie legi z dwa dwa pięć znowu w jednym biciu na Hadesie.
Gdzie?
Wy, ty, wy. Ej, o co się stało?
Co tu się dzieje, kurwa?
Co się Pojebany heros.
Pojebany heros.
Nagrany, nagrany.
Proszę, kurwa, proszę.
O, złapałem.
No i chuj, no i chuj.
Złapałem, ale co mu się, co mu się stało?
Trzeciej legi nie złapałem.
Co z tym herosem?
Już taki nie złapał.
No, zobaczymy.
O, ale mam tutaj heroików.
Zobaczymy, czy Gluter dalej ten.
Zbugowany?
No. Olega kolejna.
no Zbugowany.
Zbugowany. A nie ma tro... A jest trop, A króliki.
Króliki, króliki.
Króliki.
Zaś lega?
No znowu lega z dwa dwa pięć na Hadesie.
Kurwa.
I to Cherry wszystko klika. Króliki.
Ten, ten upośledzony gość.
A może no, lota byśmy potwierdzili, bo go nie zbijemy.
No to jesteś?
Mhm.
No.
No ale Co mam potwierdzić, kurwa, loto za wszystkich, czy co?
potwierdziłem. <laughs> Dobra, bito, dawaj.
Ja jestem...
Nie, nie, Ileris.
no nie mogłem, bo lota nie było.
Jest Ileris?
Ale...
No to Ileris.
Wasili.
To?
Wasili.
Wasili, okej, jest. Roczek, no kurwa, roczek idealnie.
Dobra, bije.
To jest razy siedem.
O, na tropa.
No i na tropa.
Jest tropiciel?
No, stary, To już chyba trzecia na tropa.
nie ma tropa, wszyscy łapią. Ale bez królików, bo już jest fair konkurencja.
No jest fair konkurencja.
A ja mogę kurwa solo bić.
No. <laughs> Mogliśmy we dwójkę bić, kurwa. Myśmy mieli pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Nie no, mogę solo bić, bym miał sto procent.
Moje.
Że nie ma z kostka, no to trzeba zmienić.
Możliwo, możliwość, Możliwość jest złapania.
Ale i tak nie spadnie.
Dobra.
Ta?
No.
To patrz, nie spadnie nic i tak.
Olega.
Eee, Nie,
Zbroja. nie ma tarcza. A nie jest, kurde.
Co
to robi cover?
cover?
No to robi
A to nie cover, to mrozik jest. To mrozik.
Mrozik na nim. No,
Co to kurwa cover
to mrozik, jest.
No i po stream. Ej, właśnie, stream do Legii miał być.
Mrozik Mrozik też taktycznie chodzi, żeby mieć większą szansę na złapanie.
No i po challenge, kurwa.
Minimum trzydzieści minut.
Nie, no, Widzowie, nie może. No, trzydzieści trzy.
Minimum trzydzieści minut, trzydziesta trzecia minuta spada kurwa lega.
Nie wiem czemu, ale na tej postce mam wyłączone ramki. Z jakiegoś powodu wyłączyłem. Ale nie wiem.
Jedno miejsce.
To jest, to jest znak, to jest znak, że tu lega spadł.
Ile chłopa idzie?
trzynaście osób na Herosa, dobra, bijcie. Jak wszyscy.
No nie, on jest? Dobra.
Jest, jest. O, lega.
O! Jaka?
Ale kliknął.
Na tropa.
Na tropa?
Wszyscy łapią.
Nie ma tropa.
Ty, to po co ja to miejsce oddawałem Xepexowi? Nie mogę, nie.
Ej, mówiłem wam, że na tej, na tej postce ra ramek nie mam. Z jakiegoś powodu i lega.
No to koniec streama.
Ale ja znowu, znowu legę kliknąłem, halo.
Nie no, ale skam, po co ja mu to miejsce oddawałem? Nie, i jak on jeszcze to złapie, to ja nie wiem.
Ej, ale ten dwa dwa pięć same legi na tropa daje, na Legionie to samo, co jest?
Nie no, P W dzisiaj spadło.
O, Linhelka.
Ola, brawo.
Uff.
Gyzy.
Legenda na B H.
No nie, ta B H.
Nie, nie zobaczyłem konfetti, no.
Jest Xepex, Dish i Desif.
A ty masz?
No nie. No nie mam.
Nie.
Raczej wątpię, żeby na dwudziestu pięciu złapać.
Jakie ty masz I D? Przecież Teamu Legi same lecą.
Tego, jeszcze Kubuś
Mati, przecież nie oszukujmy się, na pewno będzie twoje.
Nie można.
No, to jest za dobre I D.
Kto?
O, moje.
No i mówiłem
No mówię, to jest... Nie, nie, to jest ustawione.
Ty to złapiesz pewnie. Zobacz, że ci życie jebało.
Dymi, ty to klikłeś?
Tak.
Wow, co za zmiana.
Radek złapiesz, jak nie złapiesz, to... To nie umiesz łapać, tyle w temacie.
Złapałem!
O, na tym respie zlotałem sobie legę te łapy sto cztery zero.
To teraz ja se zlotam. O, widzisz? S?
S?
X D. <laughs> Co jest, kurwa? Powiedziałeś, że na tej resy zlotałeś łapy i teraz ja je sobie kliknę sobie. Ale scam. Ale scam. Ech. Teraz.
Buty sześć O.
No i widzisz, jak wam podbiłem fajnie?
A nagrałeś?
Ta.
Pozdrawiam YouTube. Pozdrawiam YouTube.
Nie no, pięćdziesiąt procent. Nie, trzydzieści trzy z Kackysiem i Irwanem.
Nie, to Irwan z łapy.
No to pograne.
Nie, mi się wydaje, że Kackyś to złapie.
Kackyś, no. Ta, B H.
O proszę.
Obyś nie złapał.
Wiem, no i nie złapałem. No i
Irwan.
Irwan S? Łatwo.
O, Radek sto procent.
O kurwa.
No.
To chęci teraz wróciły.
Ty, a Morypchy czemu nie bił?
Bo nie szuka. Stoi sobie na zagaju, kurwa, nie będzie
A.
Ale mam sto procent, nie przegram tego.
tego bił. No nie, ja ci ziksowałem, no chyba, że ci notę zajebie jakimś chujem.
Ja nad miejsca wyku, nie mam zero miejsc wyku, chłopie.